No, pary, gadajcie.
No więc coś optymistycznego. Mamy zatkane uszy.
Chleb jest za suchy.
To jest optymistyczne?
Zatkane uszy mamy. No? Nie wyspałyśmy się.
Że chleb jest suchy?
Wszystko jest na koncentracji pomidorowej spódniczki.
Wylewałyśmy gula.
Gołąbki bez zawijania.
Mamy zatkane uszy.
A to już mówiłam, jest zimno, a teraz jest ciepło.
No. Jestem chora.
Ona jest chora, ona jest chora, jestem chora.
Same pasztety i gulasze.
Widać tutaj po, po prawej stronie naszej.
Same patrz. Prawicy nasze.
Prawicy. Lewicy też.
Drogo jak cholera.
Bułka dziesięć złotych.
<laughs> Big Mac sześćdziesiąt złotych w maku.
sześćdziesiąt, chciałabyś sześćdziesiąt.
Piwo trzydzieści.
<laughs> A woda za sto. No i co?
No i co? No?
I trzeźwo.
<laughs> No i trzeźwo.
I co? I trzeźwo. <laughs>